Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj FC Barcelona po 4 latach awansowała do ćwierćfinału Ligi Mistrzów, a bramkę zamykającą ostateczny wynik spotkania zdobył Robert Lewandowski. Jak Lewy odtruwa FC Barcelonę? Czy Polak jest lepszym liderem od Leo Messiego? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Kylianie Mbappé, który pozwał influencera sprzedającego kebaby, oraz o Arkadiuszu Miliku, który już niebawem może odejść z Juventusu. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę, jeżeli spodoba Wam się dzisiejszy materiał, o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału STS i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne 1560 zł. Bonusy otrzymacie przy 3 pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do 100 zł. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. FC Barcelona to więcej niż klub. To popularne w środowisku kibicowskim hasło Dumy Katalonii na przestrzeni ostatnich lat straciło na swojej wiarygodności. Drużyna, która budziła postrach podczas europejskich pucharów, stała się w 2020 roku piłkarskim średniakiem. To właśnie od tego momentu klub miał spore problemy z awansem do ćwierćfinału Ligi Mistrzów oraz w walce o zdobycie mistrzostwa kraju. Wszystko się jednak zmieniło w 2022 roku wraz z przyjściem nowych zawodników, w tym Roberta Lewandowskiego. Już w pierwszym sezonie pomimo blamażu w Champions League FC Barcelona sięgnęła po tytuł mistrza Hiszpanii, a Polak został najlepszym strzelcem La Ligi, wyprzedzając m.in. Karima Benzemę, który zaledwie kilka miesięcy wcześniej wygrał Złotą Piłkę. W trakcie sezonu 2022-2023 Lewandowski w pewnym momencie strzelał bramkę średnio co 54 rozegrane minuty. Takiego wejścia do Barsy nie miał nikt spośród takich piłkarzy jak Luis Suarez, Neymar, Zlatan Ibrahimowicz, Thierry Henry, Samuel Eto'o, Patrick Kluivert, Rivaldo czy też sam Ronaldo. Należy jednak wspomnieć, iż po przerwie na Mistrzostwa Świata rozgrywane w Katarze wrócił inny piłkarz. Lewandowski był po prostu słabszy, gorzej dryblował, często przegrywał pojedynki na murawie i co najważniejsze, przestał strzelać regularnie, co podsycało plotki na temat jego rychłego odejścia z klubu. Dziś, patrząc na tą sytuację, możemy się jedynie zaśmiać. Lewy na ten moment znajduje się na 48. miejscu najlepszych strzelców FC Barcelony, posiadając aż 52 gole, wyprzedzając takie legendy jak Thierry Henry czy też Gary Lineker.
W fenomenie Polaka nie chodzi jednak o same gole i efektowne zagrania. Lewy daje Barcelonie znacznie, znacznie więcej. Jeszcze kilka tygodni temu zastanawialiśmy się nad tym, jak przyzwyczajony do niemieckiego Ordnungu piłkarz odnajdzie się w zupełnie innej rzeczywistości, by nie powiedzieć bałaganie, który panował na Camp Nou, zarówno w szatni na boisku, jak i w samych gabinetach. Szybko okazało się, że nie doceniliśmy kapitana reprezentacji Polski. Jest na tyle silną osobowością, że zaprowadza w Barcelonie własne porządki. Na naszych oczach bowiem następuje lewandyzacja Barcelony. To klub i drużyna przejmują cechy Polaka, a nie odwrotnie. Nie bez przyczyny w Hiszpanii porównują przyjście Lewego do transferu Ronaldinho w 2003 roku. Nikt się tego nie spodziewał, ale Lewandowski okazał się idealnym liderem Barcelony na okres transformacji. To właśnie on opiekuje się młodszymi kolegami z drużyny i dba o ich rozwój, czego widać efekty w postaci takich utalentowanych gwiazd jak Pedri, Gavi czy też Lamine Yamal. A z pewnością niebawem pojawi się jeszcze więcej młodych i utalentowanych piłkarzy. W taki sposób Pedri w jednym z wywiadów skomentował swoją współpracę z reprezentantem Polski. Cały świat widzi, jak on gra, jakie strzela gole i jakie ruchy nam zapewnia. Robert daje nam bardzo wiele i oby tak było dalej, bo to zaszczyt grać z nim w zespole. Często mi pomaga i udziela wskazówek. To, jak trenuje i gra, jest autentycznym szaleństwem. Pracuje tak ciężko, jakby miał 19 lat. Dlatego też Lewandowski w tym momencie znaczy dla Barcelony więcej niż znaczył Lionel Messi. Oczywiście Argentyńczyk to piłkarski geniusz, jedna z głównych postaci najlepszej ery w historii klubu, ale działał w dosłownie cieplarnianych warunkach. Gdy po dekadzie sukcesów przyszedł kryzys, nie udźwignął odpowiedzialności. Zaczął mieć zły wpływ na zespół. Nie na boisku, bo z piłką nadal był genialny, ale nie był liderem, jakiego w trudnych czasach potrzebowała wtedy Barcelona. Nie bez przyczyny Gerard Piqué miał powiedzieć Juanowi Laporcie, że jeśli chce zbudować zwycięską drużynę, musi pozbyć się Messiego. To brzmiało jak bluźnierstwo, ale Piqué powiedział na głos to, o czym inni bali się pomyśleć, że problemem Barcelony jest właśnie Leo Messi. Argentyńczyk w ostatnich latach był wręcz zniechęcony oraz sfrustrowany. Drużyna była skazana na jego humory. To typowe dla geniusza, według którego otoczenie za nim nie nadąża, ale destrukcyjne dla grupy. Żył przeszłością, ostatnim trypletem, kiedy pomagali mu Xavi, Iniesta, Neymar czy też Luis Suarez. Nowi gracze okazywali się dla niego zbyt słabi, a dla wpatrzonych w niego jak w obrazek młodych piłkarzy nie był wzorem czy też mentorem. Nie zaopiekował się nikim tak jak nim Ronaldinho. Był dla nich niedostępny, za to uzależniał ich od siebie. Wszyscy byli sprowadzeni do roli jego służącego, a sam wychodził z roli piłkarza. Decydował o zatrudnianiu i zwalnianiu trenerów, a także o kształcie kadry. Pozwalano mu na to, bo traktowano go jak primadonnę, byle nie rozgniewać, byle nie urazić. W ten sposób do krwiobiegu wprowadzono toksynę, która rozlewała się na cały organizm, jakim jest zespół piłkarski.
Moralny rozkład szatni to pokłosie postawy Messiego i pobłażliwości Bartomeu wobec niego. Z tego nie mogło zrodzić się nic dobrego. Nieprzypadkowo w dwóch ostatnich sezonach Messiego Barcelona zdobyła tylko Puchar Króla, a w pierwszym roku po jego odejściu nie wstawiła do gabloty dosłownie nic. Barca potrzebowała odtrutki, którą okazał się wspomniany Lewandowski. Polak jest całkowitym przeciwieństwem Messiego, naturalnym liderem, który nie potrzebuje opaski, żeby być przywódcą. Daje dobry przykład i zmusza do pracy wszystkich wokół. A według Was Robert Lewandowski poprowadzi FC Barcelonę do sukcesów? Czy Polak jest lepszym liderem od Leo Messiego? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Konflikty w piłce nożnej to nic nadzwyczajnego. Powiem, to normalna rzecz nie tylko w sporcie, ale po prostu w życiu. Sytuacja, którą jednak przedstawię, jest zgoła inna od tych, które pojawiały się na kanale do tej pory. Jeden z francuskich influencerów sprzedaje kebaby w Marsylii, a jednego z nich opisał, używając ksywki Mbappé, bynajmniej w nieco prześmiewczy sposób. Kebab w pieczywie okrągłym jak głowa Mbappé. Takich słów do opisania swojego kebaba miał użyć wspomniany influencer, co spotkało się z pozwem w jego stronę od prawników nikogo innego, jak samego piłkarza PSG. Żądanie jest bardzo proste. Albo owa osoba usunie opis z nazwiskiem piłkarza, albo cała sprawa trafi na drogę sądową. Brzmi kuriozalnie, musicie przyznać, a z drugiej strony nie jest to takie absurdalne, na jakie wygląda. Mbappé to aktualnie najgłośniejsze nazwisko w francuskim sporcie i jedno z najgłośniejszych na świecie. Reklamowanie więc swoich biznesów nazwiskiem wspomnianego piłkarza mocno promuje takie przedsięwzięcia, co byłoby zrozumiałe, gdyby Kylian wcześniej wyraził pozwolenie na taki ruch, bądź zarabiałby jakiś procent ze sprzedaży, w tym przypadku kebabów, a z tego co wiemy, niestety tak nie jest. Marzenie Arkadiusza Milika w 2020 roku było jasne i proste. Polak jeszcze jako piłkarz Napoli chciał zostać zawodnikiem ich odwiecznego rywala, czyli Juventusu. Z faktu, że Arek w rundzie wiosennej sezonu 2019-2020 był w bardzo dobrej formie, z automatu skreślono jego szansę na owy transfer, bowiem Aurelio De Laurentiis nie chciał, aby polski napastnik poszedł śladami Gonzalo Higuaina. Koniec końców Milik i tak dopiął swego i po transferze do Olympique Marsylii w styczniu 2021 roku, już półtora roku później podpisał umowę ze Starą Damą. W niej niestety, jak mogliśmy przewidzieć, nie może liczyć na regularną grę. I o ile w pierwszym sezonie był zawodnikiem rotacyjnym, tak w aktualnej kampanii najczęściej pełni rolę rezerwowego. Łącznie 840 minut na murawie i dorobek 6 bramek i jednej asysty to nie taki zły wynik, ale zdecydowanie potencjał Milika w piłce klubowej pozwala mu na więcej. Dziennikarz przeglądu sportowego Alberto Bertolotto twierdzi, że Arek nadawałby się, aby zasilić chociażby Fiorentinę, która od sprzedaży Vlahovicia do Juve szuka godnego napastnika i ma dobre relacje z zarządem turyńskiego giganta. Dużo zależy od przyszłości Massimiliano Allegriego. Nie wiemy, czy on pozostanie na ławce trenerskiej Juventusu.
Kontrakt Milika obowiązuje do 2026 roku. Zarabia tam 4,5 miliona euro. To zależy od planów, które Juventus ma wobec niego. Stawiamy dalej na Milika, czy go sprzedajemy i zarabiamy pieniądze. W tym momencie on jest zmiennikiem. Widziałbym go we Fiorentinie, która szuka napastników z takimi cechami od czasu odejścia Dusana Vlahovicia. Relacje między Juventusem a Fiorentiną są całkiem dobre, ponieważ Artur został wypożyczony do Florencji. A wy jak sądzicie, czy kończący w tym roku 30 lat Arkadiusz Milik powinien opuścić Turyn na rzecz klubu, w którym może liczyć na większą ilość minut na murawie, czy może dzisiaj to bez większego znaczenia dla jego kariery i reprezentacji Polski? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!